Miasto zaprasza na imprezę historyczno-patriotyczną z udziałem piątego Pułku Strzelców Konnych. Będą przejażdżki konne, prezentacja umundurowania, barw i broni piątego Pułku oraz premiera filmu dokumentalnego Karty historii piątego Pułku Strzelców Konnych.
Serdecznie zapraszamy trzydziestego pierwszego lipca w sobotę do Parku Sokoła, a więc parku przy Domu Kultury Śnieżka, na piknik kawaleryjski połączony z projekcją filmu dokumentalnego Karty z dziejów piątego Pułku Strzelców Konnych, a około godziny dwudziestej pierwszej wspólne śpiewanie piosenek Powstania Warszawskiego właśnie w przeddzień siedemdziesiątej siódmej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. No, myślę, że to będzie dobra okazja do tego, żeby się spotkać z mieszkańcami Dębicy i wspólnie pośpiewać te znane pieśni z czasów Powstania Warszawskiego.
Piknik rozpocznie się o godzinie siedemnastej trzydzieści w Parku Sokoła przy Domu Kultury Śnieżka. W razie niesprzyjającej pogody projekcja filmu i lekcja śpiewu patriotycznego odbędzie się w Domu Kultury.